W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 8 września. Narodzenie Najświętszej Maryi Panny. Hodie nata est Beata Virgo Maria ex progenie David, per quam salus mundi credentibus apparuit, cuius vita gloriosa lucem dedit saeculo. Nativitatem Beatae Mariae Virginis cum gaudio celebremus. Dziś narodziła się Panna Maryja z pokolenia Dawida, przez którą zbawienie świata wierzącym zjawiło się, której żywot chwalebny dał światło światu. Narodzenie błogosławionej Panny Maryi z radością obchodzimy. Ku uczczeniu rocznicy narodzin Najświętszej Maryi Panny z dawna w Kościele obchodzono święto. Stwierdzone jest już w VII wieku w Rzymie. Imię Maryi jest nieodłączne od imienia Jezusowego. Do Maryi Kościół stosuje słowa Pisma Świętego, w których wysławiana jest mądrość Boża, gdyż stała się ona stolicą mądrości.
Wybrana od wieków, aby przewodniczyć ze swym Synem wszelkiemu stworzeniu, jest Maryja naprawdę wszelkiej chwały najgodniejsza. We mszy świętej witamy dzisiaj z całym Kościołem tę, z której narodziło się Słońce Sprawiedliwości, Pan nasz Jezus Chrystus. Narodziny Najświętszej Maryi Panny były jutrzenką zapowiadającą przyjście Pana Jezusa. Per Mariam ad Jezum, przez Maryję do Jezusa. Niechaj to hasło będzie myślą przewodnią naszego życia. Ze względu na rozpoczynające się we wrześniu siewy, w Polsce święto to nosi także nazwę Matki Boskiej Siewnej. Narodzenie Najświętszej Maryi Panny. Komentuje święty Augustyn. Przyszedł nam najmilsi dzień pożądany, błogosławionej i wielebnej zawsze Dziewicy Maryi. Przeto z radością wielką niech się nasza ziemia weseli, oświecona tak zacnej Panny narodzeniem. Ta bowiem jest kwiat polny, iż z niej wyniknęła droga ona lilia padolna, przez której owoc mieni się natura pierwszych rodziców naszych i grzech zmazany jest. W niej skrócona jest ona pogróżka nieszczęścia Ewy, gdzie jej mówią: w boleści rodzić będziesz syny twoje, ponieważ ta w radości Pana porodziła. Ewa bowiem płakała, ta się weseliła. Ewa łzy, Maryja wesele w żywocie nosiła, bo tamta urodziła grzesznika, ta wydała niewinnego. Matka narodu naszego karanie przyniosła, rodzicielka Pana naszego zbawienie światu dała. Początkiem grzechu Ewa, początkiem zasług Maryja. Ewa zaszkodziła zabiciem, Maryja pomogła ożywieniem, gdyż za nieposłuszeństwo nastąpiło posłuszeństwo i za niewiarę wiara nagrodę uczyniła.
Drodzy wierni, poznawajmy chętnie Matkę Bożą i jej rolę w dziele zbawienia. Czcijmy Matkę Bożą, nade wszystko przez gorliwą, codzienną modlitwę różańcową. O ile możności, gromadźmy się na wspólne odmawianie różańca. Święty Ignacy Antiocheński, biskup i męczennik, wołał: dołóżcie starań, aby się częściej gromadzić na dziękczynieniu i uwielbianiu Boga. Gdy bowiem zbieracie się razem, słabnie moc szatana i dzięki zgodnej waszej wierze rozprasza się zło, które on sprowadza. A wielki maryjny święty, święty Ludwik Maria Grignion de Montfort pisał: dusze wybrane, niewolnicy Jezusa i Maryi, wiedzcie o tym, że zdrowaś Maryjo jest po modlitwie pańskiej najpiękniejszą ze wszystkich modlitw. Błagam was usilnie w imię miłości, jaką żywię do was w Jezusie i Maryi, byście odmawiali codziennie, o ile wam czas pozwoli, cały różaniec, a w chwili śmierci błogosławić będziecie dzień i godzinę, kiedy mi uwierzyliście. I naśladujmy Matkę Bożą, naśladujmy jej cnoty, wiarę, nadzieję, miłość, pokorę, uniżenie, czystość, wierność łasce, umiłowanie milczenia i skupienia, słuchanie słowa prawdy, rozważanie w sercu wielkich dzieł Bożych, posłuszeństwo, wierność w wypełnianiu woli Bożej, zjednoczenie z Chrystusem i w radości, i w cierpieniu, i w chwale. Święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Modli się dzisiaj Kościół. Oto chwalebne narodziny Dziewicy Maryi z rodu Abrahama, która pochodziła z pokolenia Judy, ze świętego szczepu Dawida, której chwalebne życie uświetnia cały Kościół.
Dziś się narodziła błogosławiona Panna Maryja z pokolenia Dawidowego, której chwalebne życie uświetnia cały Kościół. Chwalebnej Panny Maryi narodzenie przezacnie przypominajmy, na której pokorę Pan wejrzał, która za objawieniem anielskim porodziła Zbawiciela świata. Błogosławionej Panny Maryi narodzenie z wielkim nabożeństwem świętujmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.